Witajcie, ja jestem Igorkik X i dzisiaj robimy bloga pod tytułem Wulkan z sodą oczyszczoną. Tu widzicie, jest tam wazon w środku. Z karteczek zrobiłem tak, żeby wyglądał, jakby to był prawdziwy wulkan, chociaż tak nie wygląda. I jak chcecie tak zrobić, to po pierwsze musi być obok was osoba dorosła. No i potrzebujecie wody, octu i sody oczyszczonej. Dobrze, więc teraz wlejemy trochę wody. Już mamy wlaną wodę. Teraz trochę octu. Oj, trochę chyba za dużo. I teraz wlejemy sodę oczyszczoną. 3, 2, 1. I patrzcie! I mamy tutaj super efekt. Wybuchło. Jest ok. Może trochę dosypiemy. No, już się nic nie będzie działo, ale chociaż wybuchło. I to się nazywa udany filmik, więc was proszę o łapkę w górę, subskrybika, jak jesteś nowy lub nowa, to jeszcze dzwoneczka. No i dziękuję za obejrzenie tego filmika.